Dobra, korzystając z okazji, że mamy trochę czasu, siedzimy w taksi, jedziemy do Batu Caves. Opowiem, jak my się tutaj dostaliśmy. My przyleciliśmy bezpośrednio z Warszawy, lotem przez Abu Dhabi. Lecieliśmy około czternastu godzin. Jeżeli chodzi o bilety do Kuala Lumpur, nam niestety nie udało się wyhaczyć ich w dobrej cenie. Możecie znaleźć za dwa i pół trzy tysiące spokojnie. My leciliśmy Etihad i zapłaciliśmy cztery tysiące sto złotych. Możecie też patrzeć na połączenia przez Singapur i z Singapuru wziąć na przykład pociąg albo dodatkowy lot. Loty tutaj wewnątrz Malezji kosztują około stu dwustu złotych. Prze-, przed wjazdem do Malezji, czterdzieści osiem godzin przed, musicie wypełnić taką kartę wjazdu. M D A C ona się nazywa na stronie rządowej. Wypełniacie ją za każdym razem, nawet jakbyście chcieli teraz na przykład wy-, wyskoczyć na Sumatrę czy gdzieś indziej, jeżeli wracacie do Malezji, no to musicie wypełnić ją jeszcze raz. Nie wiem, czy to było sprawdzane, bo przy kontroli paszportowej nie musieliśmy podawać żadnego pinu, ale też ciekawe, w, w trakcie wychodzenia z lotniska przeszliśmy przez te bramki, gdzie skanuje się paszport i nie czekaliśmy w tej ogromnej kolejce, więc prawdopodobnie to, że mieliśmy wypełnione te karty, no to może przyspieszyło cały ten proces bezpośrednio na miejscu i nie musieliśmy stać w tej kolejce. Więc jak macie przygotowaną tą kartę, jesteście zarejestrowani, no to możecie z lotniska śmiało wyjść na tej kontroli, gdzie skanujecie sobie paszport i tam nie ma kolejeczek.